Hej, cześć, witajcie. Drugi filmik dzisiejszego dnia. Mamy dzisiaj dwa filmiki, ponieważ wczoraj miał powędrować na kanał filmik z autografem Florenta Maloudy. Nagrany w tych niecodziennych okolicznościach, jednak dopiero dzisiaj mogłem go wrzucić, także możecie go zobaczyć, przed chwilą został dodany na kanał. A tym razem zapraszam Was już na przesyłkę, która przyszła do mnie dzisiaj. Jest to przesyłka z wymiany z Arkiem, z którym umówiłem się na małą wymianę odnośnie kart z Road to Euro 2016. Przesyłka przyszła bardzo szybko, ja moją część wymiany już też wysłałem, także mam nadzieję, że jeszcze przed tym długim weekendem do Ciebie dojdzie. Jeżeli nie, to zapewne dostaniesz ją w poniedziałek. A my sprawdźmy, co tam przyszło do mnie od Arka. Ja przesyłkę już otworzyłem, nie otwierałem jedynie, nie patrzyłem jedynie, co tam jest w środku. I mamy cztery takie kubki, tu jest wymiana. Tu mamy gratisy, które mamy zostawić na koniec. Kolejne gratisy. I kolejne gratisy. Także bardzo dużo tych gratisów. Zobaczymy, co tam będzie przede wszystkim. Spójrzmy najpierw na wymianę, na to, co najbardziej wszystkich pewnie interesuje. Mamy tutaj trzy karty z Road to Euro 2016, a mianowicie karty bazowe Polaków oraz karta Wojciecha Szczęsnego na bazówce. Taka sama karta Sebastiana Mili. Oraz karta z herbem reprezentacji Polski. Przepraszam Was bardzo, jest burza, jeżeli coś słyszycie, to oczywiście odgłosy z zewnątrz. Niestety takie warunki atmosferyczne, w jakich przyszło nagrywać, nie są korzystne. Właśnie przed chwilą wróciłem z dworu, zlało mnie trochę, ale jest stabilnie. Tak więc widzicie, mam już jednego Polaka na bazówce, mi tylko brakuje, bodajże Łukasza Piszczka, tak mi się wydaje. Poza tym wszystkich Polaków na bazówkach mam już zebranych, do tego ten herb, także kolekcja Polaków idzie do przodu. Następnie mamy tutaj gratisy. Taka oto karta. To jest bodajże Tim Howard, tak mi się wydaje. Great Moments. Belgia USA 2-1 z World Cup Brazil.
Tak mi się wydaje, że to jest Tim Howard, ale głowy nie dam. Następnie mamy kartę z Euro 2012 na niego, piłkarza Manchester United. Przyznam szczerze, że mam nadzieję, że Nani wróci do Manchesteru i tylko po to, żebym mógł go podpisać. Następnie Cristiano Ronaldo również z tej samej edycji. Oraz dwóch piłkarzy Manchester United z edycji 2013-2014. To są bodajże moje powtórki, jednakże bardzo Ci dziękuję za te gratisy. To oczywiście nie koniec nawet z tej jednej paczki, bo tutaj jedziemy z. Mam problem, żeby to otworzyć, ale powinno się teraz udać. Tak, dokładnie. Z kartami Polaków z Euro 2012. Mamy tutaj Marcina Wasilewskiego, Wojtka Szczęsnego, Adriana Mierzejewskiego, Rafała Murawskiego, Pawła Brożka, Ludowika Obraniaka. Aj, to mi się tu wszystko porozwala, ale co tam. Kubę Wawrzyniaka, Arkadiusza Głowackiego, może już nie będę tam tego ustawiał, Dariusza Dudkę, Kubę Błaszczykowskiego oraz Łukasza Piszczka. Świetna kolekcja. Mam nadzieję, że uda mi się na chwilę wpaść na zgrupowanie naszej kadry, które już 12 czerwca w Warszawie, będę tam przed wylotem do Manchesteru i może coś z tych kart uda się podpisać, może akurat się poszczęści. A my jedziemy z kolejną częścią wymiany, czytaj kolejną częścią gratisów, które dostałem od Arka. Zaraz zobaczymy, co tutaj mamy. Mamy z tej samej edycji, ale tym razem kolekcję Anglików. Bardzo fajnie, dziękuję bardzo. Tutaj taka karta Manchester United. Darren Bent, Gareth Barry, Gary Cahill, Ashley Cole, Steven Gerrard, Theo Walcott i Joe Hart. Następnie kolejna część tej kolekcji: John Terry, James Milner, Glenn Johnson, Ashley Young, Rio Ferdinand, Jack Wilshere, Frank Lampard, Wayne Rooney i na koniec taka karta reprezentacji Anglii, Home of Football.
O. Naprawdę bardzo fajne gratisy, bardzo udana wymiana. A na koniec jeszcze zostawiliśmy jeden pakunek, o który Arek prosił, żeby był właśnie na końcu. Więc tak też zrobimy i otworzymy go za momencik. Tylko te karty pójdą tam. Zapakowane w takie kartony. O, i widzimy tutaj fantastyczna karta z PRIZM Marouane Fellaini. Naprawdę świetny, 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 świetna wstawka do kolekcji. Na pewno postaram się wysłać ją do Belga, ponieważ będę ponownie pisał do Fellainiego z prośbą o autograf. A tutaj mamy jeszcze jeden pakunek, kartę z Champions League 11-12, którą tą edycję także zbieram. Zbieram tam piłkarzy Manchester United. A tutaj mamy kartę Rio Ferdinanda na karcie Master. Naprawdę bardzo ładna karta, nie miałem jej na pewno. Wielkie dzięki jeszcze raz stokrotne za całą tą wymianę i za te karty, szczególnie te karty Manchester United, bo są dla mnie bardzo cenne i będę się starał je jak najszybciej podpisać. Do Was mam jedynie jedną prośbę, jeżeli macie jakiekolwiek checklisty z Champions League, z kart Panini z sezonów 9-10, 11-12, chyba 10-11, 12-13 i 13-14, to podeślijcie mi to w komentarzach. Chodzi mi w szczególności o to, jakie karty Manchester United tam były, jakich mi jeszcze brakuje, bo już trochę mi się tego nagromadziło i mam zamiar zacząć kompletować te kolekcje tak na poważnie. Z tego miejsca to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Trochę długi nam się ten filmik zrobił, ale taka świetna wymiana. Jeszcze raz dziękuję Arkowi z tego miejsca. Pozdrawiam i do usłyszenia.